Pam, pa, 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 pa. Już niedługo święta, buzia uśmiechnięta, a Mikołaj Święty przyniesie prezenty. Dzwonią sanie dzyń, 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 idą święta ding dong ding. Dzwonią sanie dzyń, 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 idą święta ding dong ding. Zieloną choinkę tata nam przyniesie, będzie nam pachniało tak jak latem w lesie. Dzwonią sanie dzyń, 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 idą święta ding dong ding. Dzwonią sanie, idą święta. Kolorowe bombki z mamą zawiesimy i naszą choinkę pięknie przystroimy. Dzwonią sanie dzyń, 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 idą święta ding dong ding. Dzwonią sanie dzyń, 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 idą święta ding dong ding. Dzwonią sanie, dzwonią sanie dzyń, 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 idą święta ding dong ding.